Za górami, za lasami żył sobie król, królowa oraz ich maleńka, malutka córeczka królewna. Córeczka rosła, jak to królewny, a że miała apetyt, rosła bardzo szybko. Rosła, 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 aż wyrosła na piękną, powabną królewnę. I był to już najwyższy czas, aby król podjął decyzję. I król podjął decyzję. Postanowił, że królewna musi wyjść za mąż, a w związku z tym należy poszukać jej odpowiedniego kandydata na męża. I tak też się stało. Rozesłano wici po całym królestwie w poszukiwaniu odpowiedniego męża dla królewny. Obok pałacu, za rzeką, na skraju mrocznej puszczy, mieszkał w opustoszałym zamczysku, takim pełnym paskudnych rzeczy, zły czarownik. Czarownik nie był przyjemny. Po pierwsze był garbaty, po drugie miał krzywy nos, brodawki na buzi, jedno oko kostropate i do tego bardzo skrzekliwy głos. Ale na domiar złego miał po prostu złe serce. Natomiast to serce zapałało chęcią pojęcia za żonę właśnie królewny. Czarodziej doszedł do wniosku, że jest doskonałym kandydatem, aby zostać mężem królewny, to też złożył propozycję samemu królowi. Królowi propozycja się nie podobała, królewnie też, ani pani matce. W związku z tym czarodziej musiał opuścić pałac bardzo niezadowolony. Ale czarodziej nie miał zamiaru odpuścić. Tegoż samego dnia wszedł do swojej mrocznej piwnicy w opustoszałym, paskudnym zamczysku i wyjął magiczny kocioł, aby uwarzyć magiczną miksturę. I do tego kotła począł wrzucać różne fantastyczne rzeczy, jak na przykład żabie nogi, skrzydła muchy, ogon szczura, śluz ślimaka, nogi pająka, skórę węża, jad żmii i inne ochyctwa, jak brokuły, brukselki i wszystko to, czego dzieci nie lubią jeść, chociaż muszą.
A jak już to wszystko wrzucił, to na koniec do swojego magicznego kotła napluł. Puh, co już było strasznie obrzydliwe. Następnie zamieszał porządnie w tym kotle, podgrzał go, a kiedy mikstura zaczęła bulgotać i zaczęły się nad nią unosić różne dziwne opary, doszedł do wniosku, że jest już gotowa. Wtedy wyjął linę i tę linę zamoczył w czarodziejskiej miksturze. Bardzo dokładnie. Calusieńko. I jeszcze raz. O tak. A kiedy ją wyjął i otrzepał, wiedział, że jest czarodziejska. Spakował ją i zakradł się do królewskiego parku, ukrył za krzakiem i czekał na królewnę. A królewna akurat zamierzała pójść na spacer. Założyła swój piękny diadem, założyła również piękny naszyjnik, który dostała od babci na 18. urodziny i poszła wystrojona do parku, aby pozbierać bukiet kwiatów, zobaczyć motylki, posłuchać śpiewu ptaków, jak to królewny mają w zwyczaju. Na to tylko czekał czarodziej. Jak królewna się zbliżyła do krzaka, za którym siedział ukryty, o, to jest królewna, zarzucił na nią czarodziejską linę. A żeby być pewnym, że będzie ona dobrze trzymać, owinął ją drugi raz bardzo mocno, po czym zabrał królewnę prosto do swojego wstrętnego, opuszczonego zamczyska na sam szczyt wieży, w której ją zamknął. Oj, ratunku! Siedzi królewna związana na wieży i płacze. Ach, czy ja mojego tatusia króla jeszcze kiedyś zobaczę? A król, kiedy dowiedział się, co się stało i że jego królewna jest uwięziona na szczycie wieży i zapętlona liną, zaczął wzywać na pomoc śmiałków. Ej, rycerze, przybywajcie pod wieżę, przetnijcie, rozetnijcie czarodziejską linę, ratujcie moją córeczkę królewnę. I tak rycerze z wszelkich okolic zaczęli przybywać.
na swoich koniach i dobywać mieczy, aby rozciąć czarodziejską linę. I cieli ją, i cieli, i cieli, i cieli, i cieli. Ale liny nie przecięli, bo była, macie rację, czarodziejska. W związku z tym rycerze odeszli jak niepyszni, a królewna cóż, siedzi na wieży i płacze. <laughs> Czy ja tatusia króla jeszcze kiedyś zobaczę, tato? A król na to wzywa kolejnych śmiałków. Hej, drwale z puszczy, z boru, przybywajcie, weźcie swoje wielkie siekiery i tnijcie, rozetnijcie czarodziejską linę. Nawet pieski się zdenerwowały, co było słychać. Więc drwale przybyli z siekierami i wzięli się za rozcinanie liny. Ciach, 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 cieli, cieli, rąbali i cieli, ale nie przerąbali, nie przecięli, bo lina była jaka? Czarodziejska. A jak tak się stało, no to cóż, drwale poszli jak niepyszni z powrotem do swojej pracy, a królewna siedzi na wieży i płacze. Czy kiedyś swojego tatusia, króluncia kochanego zobaczę? Na to król postanowił wezwać jeszcze jednych śmiałków, siłaczy, atletów, tych wszystkich, których mięśnie lśnią i są mocne jak ze stali. Przybywajcie, siłacze, atleci, ciągnijcie, rozerwijcie tę linę, ratujcie moją córeczkę. I przyszli silni, umięśnieni i ciągnęli, i szarpali, i rwali, i rwali, i no nie urwali, bo lina była czarodziejska. I tak królewna siedzi na tej wieży. Tydzień, dwa, miesiąc, rok cały. Już nie ma siły płakać. Wszystkie łzy wypłakała. Co robić? Aż tu nagle słychać, że ktoś idzie drogą. Noga za nogą, pogwizduje, pośpiewuje. Jakiś młodzieniec, przystojny, w czapeczce, elegancki. Królewna spojrzała zainteresowana. Młodzieniec przystanął i również spojrzał do góry. Ho!
Jakaś ładna dziewczyna na wieży. Może ją odwiedzę. Hej, dziewczyno! Czy można do ciebie na górę wejść? Tak. I młodzieniec zbliżył się i wszedł na górę. Och, a kiedy był już blisko, spojrzał do okna. No, całkiem ładna dziewczyna. Czy mogę wejść do wieży? Tak, powiedziała królewna. I młodzieniec wszedł. A jak wszedł do wieży i wszedł po wszystkich schodkach na samą górę, spojrzał przez dziurkę od klucza. Jeszcze ładniejsza ta dziewczyna z bliska. Hej, czy mogę wejść do środka do twojej komnaty? A królewna odpowiedziała: tak. Więc młodzieniec wszedł do środka. A kiedy ją zobaczył z bliska, stwierdził, że jest najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek w życiu widział i że nie chce znać ani widzieć żadnej innej i że tylko tę będzie kochał do końca swojego życia. A kiedy to pomyślał, zapragnął ją pocałować. <clears throat> Czy mogę ci dać całusa? A królewna odpowiedziała: tak. I wtedy młodzieniec złożył na jej ustach pocałunek. I to właśnie był ten moment. Lina rozpłynęła się w powietrzu. Ale dlaczego? Co się takiego stało? No oczywiście. Był to pocałunek prawdziwej miłości. A taki zrzuca wszelkie czary i uroki i lina czarodzieja nie mogła tu nic zdziałać. I tak oto młodzieniec wziął królewnę, odprowadził ją do króla. No i oczywiście było wielkie wesele i wszyscy się wspaniale bawili. A czarodziej, no cóż, ze złości pękł. I to już koniec.